Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku z ZombiU na Nintendo Wii U oczywiście. Jesteśmy w tym samym miejscu, w którym ostatnio skończyłem. Lecimy oczywiście dalej, nawet już nie pamiętam, co to za misja była, ale chyba zniszczenie, znaczy zniszczenie, zhakowanie dwóch tych boksów takich. Ja sobie tutaj muszę jeszcze, wiecie co, poskanować trochę rzeczy i za chwilkę wracamy. O, tutaj coś jest. Planks. Dobra. Tu jest kolejna skrzynia, zaraz zobaczymy. E, nic nie było. <laughs> Okej, scan for remote hack.
Use your pad to scan that door and I'll hack it open for you.
No dobra, to zeskanujemy oczywiście.
I'll get that for you. I've locked the place down for your safety. Okay, you're free to come and go now.
Zaraz powinno być otworzone. O właśnie, ekstra. Możemy lecieć, wiecie co dalej. Teraz tak. Ja już widzę tam jednego zombiaczka, nieprzyjemniaczka. A wychodzimy na powierzchnię, znowu tutaj. Hmm. Zgaszę, wiecie co, na razie tą latarkę. Brick Lane Markets, Hanbury, coś tam.
Scan every C C T V junction box you locate so I can hack it and bring those cameras back online.
Powiem wam szczerze, że e, ta gra to nie jest taka typowa właśnie gra o zombiakach. Tutaj naprawdę trzeba wszystko skanować, wszystko, wiecie, jakieś radary wypuszczać po prostu, żebyśmy gdzieś nie zostali zaskoczeni przez zombiaka, bo to się naprawdę źle skończy.
You just walked past a working junction box, by the way. That's a camera hub, in case you've never noticed one before.
Tam jest jeden. Tu jest ten box, słuchajcie, który musimy zeskanować. To jest chyba pierwszy.
Excellent. Your smart map's been updated.
O właśnie, i w tej chwili, słuchajcie, wy tego nie widzicie, ale już to mówiłem, ja na moim tablecie dostałem mapkę i teraz widzę cały ten rejon.
Without a good map, you're a goner out there.
Spróbujemy odstrzelić mu głowę. Piękny strzał. Z grupką zombiaków, powiem wam szczerze, nie ma praktycznie szans tutaj, aby wygrać. Ta gra jest tak <laughs> skonstruowana, że naprawdę ona, ona jest specjalnie tak skonstruowana, żebyśmy, żeby było pokazane, jak długo przetrwamy daną postacią i tyle. Są takie momenty, że w niektórych, no po prostu prędzej czy później natkniemy się na jakąś grupę zombie, z którą sobie nie poradzimy.
There's a manhole nearby that's your quickest way back to the safe house. Have a gander. Sometimes retreat is your best option. Good work, soldier.
Ok, słuchajcie, tu są oczywiście skróty. Tym skrótem możemy wrócić do naszego mm, safe house'a. Ja tego na razie nie będę jeszcze robił, ponieważ mamy tutaj misję do wykonania. Mm, ale na pewno z tego, wiecie co, skorzystam później. Tu mam akurat mapkę wyświetloną, co jest dostępne, to sobie na razie darujemy. No, co jest, nie to wziąłem.
Okej. Mm, lecimy, wiecie co, tutaj. Bez tej latarki naprawdę jest ciemno. Cała gra tak wygląda, calutka gra. Tu nie ma jakichś takich miejsc. O kurczę. <laughs> Piękny strzał.
Got it. Triangulating. It's inside the supermarket.
Be careful.
Be careful.
Dobra.
Use your radar. You have to ping areas manually if you want to know what's lurking in your blind spots.
A, już łażą, już łażą, kurczę, przynajmniej dwóch. E, wysadzimy, wiecie co, tą beczkę chyba. O, pięknie, kurczę, pięknie. Tamten się spali, ten drugi też się zapalił. A żeby się skopciły. No, ekstra. Mamy ich z głowy. Nic nie ma, <laughs> chyba się wszystko spaliło. Police. Okej, mój punkt oczywiście pokazuje mi, że gdzieś w tym kierunku muszę podążać. Szkoda, że wy właśnie tej mapki nie widzicie, naprawdę. Ale uwierzcie mi na słowo, gdzieś tutaj. Przeładujemy sobie, wiecie co. Chociaż tam, nie wiem, bardzo mało mam tych pocisków.
Shit, it was rigged to the alarm. Get inside before every blighter from miles around comes running.
O nie, trzeba szybko się dostać. I powiem wam tak, ja już tu grałem też wcześniej i radzę od razu tutaj wbiec, ponieważ ja w drugą stronę, na, na, za pierwszym razem w drugą stronę poleciałem, a tam się okazało, że jest taka chmara tych zombie, że sobie z nimi nie mogłem poradzić.
Those poor coppers were probably responding to the supermarket's alarm, but they've got bigger problems now.
Okej, ci się tu dobijają oczywiście. Mam nadzieję, że nie przejdą. Tu są jakieś, wiecie co, jakieś mięso wisi, nie wiem, to chłodnia chyba była. I jeden się czołga. W tej mgle praktycznie go nie widać. Piękny strzał w główkę. Dobra. Właśnie tak się zastanawiam, czy czegoś tutaj nie ma ciekawego, wiecie co? O kurde. Człowieku, nie strasz.
Wiecie co, zrobimy tak. Nie będę tracił na niego naboi. I tak był niegroźny, bo wisiał. Ale coś tam u niego... O, pięknie. Amunicja i energy drink. Przyda się na pewno. Przyda się na pewno. To jest naprawdę typowy survival horror. Hmm, tutaj naprawdę się liczy przetrwanie. Każdy przedmiot. I to jest właśnie chyba to, co przyciąga do tej gry.
Find a hammer. You're gonna need to rip the planks off some doors.
E, potrzebujemy tutaj, wiecie co, młotka, który gdzieś się znajduje w tym pomieszczeniu. Trzeba po prostu przeskanować. Jak coś nie wiemy, to najlepiej skanować, bo wtedy te punkty tutaj są bardzo łatwo widoczne, zauważalne. I słuchajcie, tutaj coś jest. Hammer. Młotek. Jest młotek.
While you're there, stock up. If it's not nailed down, loot it.
Jest młotek, więc można teraz się zająć tymi drzwiami. Zawsze, słuchajcie, jak rozwalamy jakieś drzwi, to jest pokazana taka perspektywa, że widzimy, co jest za plecami naszego e, bohatera. I na, nieraz to jest takie wrażenie, jakby coś zaraz miało wyskoczyć za jego plecami, wiecie co? I tak <laughs> jak on jest zajęty właśnie otwieraniem tych drzwi, to można tutaj zawału dostać. Żeby tylko nic tam za nim się nie pojawiło przez ten czas. Okej, tutaj na pewno jest kilku. Jestem w tym hipermarkecie właśnie, o którym oni wspominali, że mam do niego dojść. A raczej e, po pozostałościach z tego hipermarketu. Tu coś jest. Kurczę, szczury. Dobra. I o tym właśnie mówiłem ostatnio. Skaner mi pokazywał jakieś żywe tutaj, żywe, <laughs> jeśli można to żywymi nazwać. Po prostu jakieś formy życia, czy tam formy, które się poruszają. Ale nie zawsze wiadomo, czy to są zombie, czy jakieś szczury, czy coś jeszcze innego. O kurczę, jest za mną. Dobra. Eee, staram się celować w głowy, uwierzcie mi, ale nie jest to takie proste tutaj. I te naboje, jak tracę więcej niż jeden, to już jest mi naprawdę ciężko. One tutaj są... Nie dość, że jest bardzo mało miejsca na nie w plecaku, to na dodatek nie mamy tutaj po dwadzieścia trzydzieści sztuk w magazynku, tylko po trzy cztery sztuki. Więc sami widzicie, jak to jest tutaj. Co to jest? Nie mogę tego wziąć. Ale tutaj coś w szafce. Nic nie ma. Myszka od komputera. Coś tu było.
Znaczy nic nie ma. <laughs> Dużo takich pustych właśnie skrzynek. O nie, siada mi latarka.
When you find the box, link the pad up to bring the cameras back online.
No dobra, gdzieś jesteśmy chyba blisko, bo ten box, który musimy zeskanować, zhakować. Znaczy my, nie, my go nie hakujemy, my po prostu go skanujemy, a ten e, narrator taki, który nam tam wszystko mówi, on to hakuje. Ale okej, fajnie.
Good. The C C T V cameras are back online. Every time you scan one of those junction boxes, I'll hack it and update your smart map. Take a look at your pad.
No właśnie, dzięki temu mamy właśnie kolejną mapkę tutaj tego całego terenu, więc takie boksy dobrze jest właśnie sk- skanować. Co to jest? Ubisoft Server and share with your friends. Nie, nie, nie chcę tam żadnych zdjęć wysyłać.
Molotov cocktails are classic.
E, dobra, mołotowy.
Sometimes you just can't beat the classics.
Przydadzą się. Na pewno na większą grupkę przydadzą się. O kurcze! Ja pierdzielę, jak się wystraszyłem. O fuck, skąd on się tu wziął?
Good. Now, find your way back to that shortcut you passed earlier and get your ass back to the safe house in one piece.
Słuchajcie, no powiem wam, że są tutaj momenty, w których można się wystraszyć. Jak widzieliście, tam <laughs> zapaliłem latarkę, on stoi przed nami. Boję się właśnie tych zwłok, które tutaj leżą, bo często, gęsto one potrafią wstawać. I znowu ta perspektywa, że widzę, co jest za plecami. A tam coś może się pełzać, coś może podpełznąć do nas. O nie, co to jest?
That bloody punk's making enough noise to raise the dead. Get out of there!
E, dobra, wiecie co, chyba sobie daruję go i szybko spieprzam stąd, bo rzeczywiście on za dużo hałasu robi. O kurczę, ktoś tam zeskoczył jeszcze z góry. On za dużo hałasu robi i zaraz tu się mm, ich na... Mm, tych zombiaków po prostu tutaj nagoni innych. Więc lepiej uciekamy tutaj do naszego, mm, do naszej, do naszego skrótu. Przejdę do chyba tam safe house'a. No i dobrze, słuchajcie, można powiedzieć, że to jest takie jakby pierwsze nasze zadanie, które wykonaliśmy. Czyli zeskanowanie tych dwóch boksów. No, z czego się bardzo cieszę. Saint Paul.
So you made it back. Now, you may have noticed a box in the main room with a raven symbol on it. Time to show you how it works.
How it works. Get mission brief. Kolejna misja. Przy naszym oczywiście. Wiecie co, zamykam to wszystko. Nie wiem, ale jakoś tak bezpiecznie się czuję, jak jest wszystko pozamykane.
Shite. And not before time. There's a horde approaching. Check your radar.
O nie. No i słuchajcie, mamy tutaj troszeczkę problemów, ponieważ yy, nasz ten taki bezpieczny domek, nasze schronienie jest atakowane przez zombie. Musiało ich coś tu zwabić i właśnie trzeba będzie je wszystkie powykańczać. Będzie trzeba je wszystkie powykańczać tutaj. No może być ciekawie. Czekajcie, zobaczę, czy coś mam tu na tym, ale nie mam. Nie mam nic do upgrade'u mojej broni. Najgorsze jest to, że jak zginiemy, no to później tą postacią, którą gramy, nową, ona musi też od nowa upgrade'ować wszystko, więc to nie jest tak. Czekajcie, jeszcze tutaj mam dwie misje. Jedna chyba poboczna, jedna główna, ale najpierw bym musiał się zająć, wiecie co, tymi zombiakami właśnie. Tak, save'a nici, ponieważ no, jesteśmy atakowani. No dobra, wiecie co, nie będę tu dłużej przedłużał. Po prostu będziemy musieli... Gdzieś w tym rejonie znajdują się zombiaki. Aha, jest tutaj. Pięknie, jeden oberwał. Drugi także. Trzeba jak najszybciej, wiecie co, zbierać, bo... O kurczę, jest z tej strony, dobra. Mam cię, pięknie, pięknie. Muszę zbierać, bo zaraz mi się skończy amunicja. I będę musiał napieprzać z tego nie, kija do krykietu. A, nie trafi. Oleż, kurczę, trzy zmarnowane pociski, nie wierzę. A jeszcze kilka mi zostało. O nie. I nie mam. A, kurczę, nie mam. Fuck, nie jest dobrze. Dawaj, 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 dobij go, dobij go.
That'll teach 'em. Not that they've much intelligence left, but they've got a hunter's instinct, like an animal. And that's how I think of them. Not your neighbour, your friends, your relatives.
Okej. Sześć pocisków.
They're all dead, and those things wearing their faces are not human.
Jest kolejny, słuchajcie. Dziwne, że ten kij w ogóle się nie połamie, wiecie co? No, co jest? Kurczę, przecież przytrzymywałem to. Nie chciał mi... O kurczę, nie chciał mi go dobić. Dawaj, bo zaraz zginę. Ojejku, nie jest za ciekawie. Mam nadzieję, że to wszyscy, bo kurczę, mam bardzo mało życia.
Good work, but if you got through earlier, you'll have to finish them off.
Tak, wszyscy. Chyba wszyscy, co? A nie, jednak nie wszyscy, słuchajcie. Jeszcze tutaj są kolejni. Dobra, mam cię. Najgorsze jest to, że jak ich przeszukujemy, to w każdej chwili może nas inny zaatakować. Ząbek, cholera, latarka mi już wysiada. No i jest, fajnie. Defend your safe house zaliczone.
I think that's the lot. All clear. Take a break. You've earned it.
Pięknie, udało się, wiecie co, przetrzymać ten atak.
Get some sleep now. A little nap will do you the world of good.
No z tym snem to jest dobry pomysł. Dobrze, kochani, wiecie co, będziemy sobie kończyć pomału ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. No i zapraszam na kolejne. Trzymajcie się, cześć!
I've had an idea. I think it's time we got eyes on Buckingham Palace and took a look.